A cóż mamy na dzisiaj? Na dziś mamy ostrogę, tak jak tutaj widzimy, MEC Free Position 2+. Jest to ostroga z firmy MEC, jak już wspomniałem, standardowa tuba firmy MEC. I co mamy w środku? W środku jest hak w jednym z worków. W worku oczywiście imbus do regulacji, sam hak. Hak jest regulowany w wielu miejscach, tak więc możemy sobie go dostosować tak, jak nam będzie odpowiadało. Kolejną rzeczą, która jest w tubie zapakowana, to jest sama ostroga, również regulowana w wielu płaszczyznach, góra-dół, głębokość stopki. Pamiętajmy o przepisach ISSF, żeby było wszystko zgodnie z wymaganiami. Oczywiście nazwa produktu. Jest to produkt wysokiej jakości, przeznaczony do karabinów KK500 między innymi. No i co tutaj jeszcze mamy? Mamy także samą instrukcję, a w zasadzie tu jest rycina produktu. Otwórzmy to zatem. Więc jest opisane, co jest nam potrzebne do regulowania oraz co jest w składzie samego produktu. Całkiem dobra instrukcja. Tutaj też rozpisane blokowo, co się znajduje w haku. Tak to wygląda. Produkt wysokiej jakości. Poskładajmy to teraz jak należy. I cóż można powiedzieć? Można jedynie powiedzieć, że warto to mieć w swoich akcesoriach kulowych w karabinie. Zdecydowanie polecamy, jak również polecamy nasze unboxingi i prosimy o subskrypcję, jak również o komentarze, co byście chcieli mieć w kolejnych odcinkach i dodatkowo jeszcze pamiętajcie o to, żeby lajkować.